Come and fly away with me. Come and fly away with me.
Yo, siemano, z tej strony Barton, y, zostawcie y, łapkę w górę i suba z dzwonem. Ym, Jeżeli wam się takie filmy podobają, jesteśmy właśnie na filmiku y, Fortnite Box P V P. Mm, Link do mapki macie w opisie, ale chyba każdy tą mapkę.
Ale że chłop, ja, jak się chłop tele, tele...
Wow. Jak słyszycie, coś się tam dziwnego dzieje.
Nie, nie.
O.
Nie mam laga! Okej. Ale nie, nie, no, no nie mam laga.
Nie. Nie trzeba było tańczyć, Danek.
No to można mnie zabijać, chamie.
Ogólnie...
Ha. Ale nie trzeba było tańczyć, Danek. Nigdy się nie tańczy.
Dobra, a ja ci teraz tak tym harze naprawdę.
Moi drodzy.
Ej, chłopacy, a może się przedstawimy.
Tak, ze mną, tak, ze mną dzisiaj Szymek i oraz mój kuzyn Danek.
Elo, ziorme, ziomeczki, ciepło mi zdanie.
Co jest? Nie, no zabili mnie! Jak mnie Szymon wyjaśnił? Szymon to jest sposób. Jak widzicie, tak wygląda tabela. E, Sorry, że taki na szybko start, ale wcześniejszy filmik coś nie pyknął. E, nie pykł, nie wiem. Pip! Dobra. Eee,
Dobra. Tak zobaczycie na tym y, kanale, jak, y, jak Barton został rozwalony.
Tak, i jeżeli... I, i, ta, i takie szybkie info, i takie szybkie info. Jak ja wbiję na tym, na tym kanale sto pięćdziesiąt subów, Danek od razu zakłada kanał.
Słuchajcie, jeżeli wbijecie u Bartona sto pięćdziesiąt subów, to nagrywamy piosenkę.
Znaczy tak, a na piętnaście subów u mnie jest piosenka.
No nie, ale że tu się ściany nie dostawić. Postawić. Marzenie dzieciństwa spełniło się, ale nie w jeden dzień. Ale że ja podniosłem jakąś pompę. Drugą.
Dobra, Barton jest w dobrej nawet sytuacji. Ale przez to budowanie tak, to mu może no. Od góry ogólnie by było lepiej.
Dobra, dostał chłop chyba. Nie dostał chłop.
Dobra.
Słucham? No jeszcze mi chłop tańczy. Ej, dobrze, że tego nie widziałem. Bo bym się, bo bym zzielenie, zzieleniałbym ze wstydu.
Jak ja
No przecież jak tak można tak bezmyślnie przegrać? Moi drodzy, jak widzicie, jestem w totalnej kiełbasie. Jestem w kiełbasie, tak. W kanapce to teraz jest...
A gdzie ten chłop? No
To S M S.
ja mam lagi.
Do widzenia.
Nie bij, mam lagi!
Ta, ty masz lagi. Dobra, niech ci będzie. To S M S.
Ale masz lagi, Danek. Kto to się leczył? Nie na mojej zmianie, koledzy.
Nie ja.
Szanujmy się.
Nie.
I pyk sześćdziesiąt.
Kurde, ale mi kewa całego zabrał chłop.
<laughs> Ale to dobrze wykorzystałem, kurczę. No powiem wam tak, widzowie, za takie skille możecie zostawić łapkę w górę i suba.
Ale i tak jestem pierwszy.
Ej, ogólnie
Ogólnie nie będziemy tylko grali na trybie kreatywnym, tylko będziemy grali też na różnych trybach.
ale chłopie sprayuje cały czas.
Ale że ja sobie idę tutaj, a wy serio na mnie nie zwracacie uwagi, no jakie to jest chamstwo.
Ej, a wie...
Ogólnie nie będziemy tylko na trybie kreatywnym nagrywać, tylko też na trójkach i będziemy testować też inne tryby.
No, możemy też, na razie to jest taki, wiadomo, luźny odcinek.
Nowy w ogóle, ten nowy to jest jakiś.
Dostał prawo.
Ale jak mówiłem kilofem, niechcący.
Normalnie Danek se teraz machał kilofem. Czemu ty...
Zobaczyli na własnym kanale i będę z chłopakami, to zostawcie subskrypcję najlepiej.
Żartowałem.
Kliknijcie filmu, bo może być, to zakładam kanał.
No nie! Czy ten chłop sobie ze mnie właśnie żartuje?
Oczywiście muszę też jeszcze trochę uzbierać na komputer stacjonarny, bo tam mam kwotę, ale ma, ten cel jest do zrobienia, gdy już tylko to dzięki wam osiągniemy, będę miał kanał.
Dokładnie. Pomóżcie Dankowi, zostawcie łapkę w górę, połowę, połowę z lajków przeleję dla Danka. Wow!
A chłopie, kurde.
Ale dostałem.
Ja nienawidzę grać na Creative.
Tak? No to w następnym odcinku w następnym odcinku możemy sobie nagrać tryb stru...
Czy w niektóre tryby. O kurde, kurde,
możemy sobie nagrać tryb trójki. Co nie?
nie, nie, ojej, nie nazwałbym tego trybem.
Znaczy w sensie...
No, ty, jaki chłop, no kurde. No nie, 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 nie.
Nie. Nie! Czy wy sobie ze mnie żartujecie? O no!
O nie!
Nie, Danek, co tu odwalasz? Nie, nie, nie.
Dobra, dawajcie na ten trójki.
Ale państwa to było piękne. To, że
Czemu Danek...
Dawać na trójki.
zapomniałem tych emotek, kurde.
Na trójki.
Czemu Danek skak... Czemu Danek stał w miejscu? On to mógł tak dobrze naprawić.
Postaw S M S, to liczy się.
Kurwa, tak mam.
Bo życie to nie sługa.
Będę miał nowy komputer. O czym dzięki wam, to będzie super po prostu gra.
No.
On
Ale że...
O kurde.
sobie zbiera na komputer.
No ty, ale ty mnie nie widział.
Dobrze. Że życie to nie sługa.
No ale kurde!
<laughs> Nie wierzę!
Ej, ale no Danek sobie, Danek sobie zbiera na komputer, ja sobie zbieram na laptop.
Dawaj na trójki, chłopy, no. Dawaj na trójki, bo będę grał.
To będziemy filmować.
Czy ty możesz się, kurde, zamknąć?
Ja nie wierzę, moi drodzy, to co ja teraz zrobiłem, to jest chyba...
Potem obudowa.
Nawet...
Co robisz? Ogólnie, kurde, no czasami gdyby ktoś wkurzy, no to jest lipa. Ale że chłop do mnie chyba idzie. Kurde, tak, naprawdę, no. Ale że tu jest gdzieś chłop, a on gdzie jest?
Ale się zlękłem.
Nie wiem. No nie.
Co? Jaki kana... Jaki hamburger? Moi drodzy, byłem w hamburgerze. A czemu nie cheese? Bo nienawidzę sera, nie znoszę sera. <laughs> Ale to było dwieście I Q, Szymek. Brawo. Ale że sobie pijemy Kevin, tak o. <laughs> Ale mu dał.
O, ludzie!
Tu są takie normalnie skille.
Na kanał Bartona, bo filmy tam będą często.
Na tej trójki, bo mnie denerwuje to beblanie Szymona.
Uuu. Spokojnie, proszę. Rozciągniemy z anteny.
No czy ty możesz, Bartek, no... No zaraz po prostu tit. No czy ty możesz?
Czy ja nie mogę?
Nie no.
No ale nie, no ta pompa nie chciała strzelić. Dobra, on jest obity, on jest obity jak nie wiem, Danek. On ma sto pięćdziesiąt H P.
Kurde.
Za trzydzieści?
sto dwadzieścia H P.
Nie wiem jakim cudem, ale dobra.
Dobra.
Demek, czy ty miałeś właśnie pięćdziesiąt H P, bo ja ci dałem... Nie, ty miałeś sześćdziesiąt chyba.
Nie, on, on też dostał ode mnie, nie wiem, trzydzieści.
Nie no,
Serio? No to jakim cudem ja go na dwa hity wziąłem za trzydzieści i miał biało?
Ale do mnie...
Are you kidding me?
Nie.
Mi się tak wydaje.
Are, are you kidding me? Oj.
O, ty kurcze, kurduplu. Czemu, Barton, nie trafiłeś? Ajajaj. E, on jest tu. No to... Dadek, naprawdę masz siedemnaście H P. Ajajaj.
Kurde, dobra. Idziemy na trójki, zanim cokolwiek powiecie.
Ajajaj. Ajajaj. Chwileczka, muszę sprawdzić, jaki jest czas odcinka. Dobry, dziesięć minut.
Ty nie możecie, no kurde!
Wydaje mi się, że tak jeszcze cztery minutki i możemy już kończyć ten odcineczek.
A ile trwa?
dziesięć minut. To może, wydaje mi się, że dobrym celem to będzie czternaście minut.
Daj mi jeszcze dwa dni, żeby było więcej lajków. Ale chcę jeszcze pograć na trójkach.
Za trzydzieści, za trzydzieści, za trzydzieści, za trzydzieści, za trzydzieści, za trzydzieści. Tak, właśnie stałem z krzesła mojego gamingowego. Ten, tyryryn, ten, tyryryn.
Dobra, trójki, zaraz opuszczę ekipę.
Dobra, dajemy na trójki.
Dobra, e, tylko że jeszcze chyba... Jeszcze tylko trzy minuty, no to chyba...
No nie trzy minuty, no chłopie, no!
Możemy zaraz nagrać drugi, ale to wtedy będę miał więcej czasu, aby... Wtedy będę miał mniej czasu, aby to wrzucić. Będę musiał mo- wtedy montować dwa filmy.
No to jeden, no to słuchaj, nagramy dzisiaj dwa, jeden rzucisz jutro, a drugi pojutrze.
No dobra. Tylko ten drugi musi być znowu krótszy. Albo wiem, nagramy sobie dwudziestotrzyminutowy filmik i pójdziemy teraz na trójki. Co wy na to? Tylko po tej arence. W sensie po tym tym, co? Co wy na to, chłopaki?
Ale ten nagrajmy ten odcinek niech trochę trwa, a nie. No, znaczy ty możesz.
Co się dzieje? Aha!
No i nawet trójki nie brali, no.
Kanapka i...
Dobra, on jest obity, nie?
Niech stoi! Dobra, moi drodzy, robimy cięcie i widzimy się już na arenkach. Chłopaki, tutaj się już zrobi cięcie, nie?
No dobra, to wychodzimy z trybu kreatywnego.
No.
Okej.
Ale ludzie, emocje. Ej, a w końcu na ile y, łapek w górę będziemy nagrywać y, piosenkę?
Żeby zakończyć ten, nagrać drugi tylko.
Nie! Na piętnaście subów ja nagrywam piosenkę, a na sto pięćdziesiąt mm, subów Danek zakłada swój kanał.
Aha.
Bartek, co ty nam, żeby nagrać, żeby teraz zakończyć i nagrać kolejny odcinek tylko z trójek.
E, dobra, moi drodzy, już wróciliśmy po e, lekkiej naradzie. E, my już kończymy, nagramy dru- drugi filmik. Em, jeden wrzucim, jeden wrzucę jutro. Jak to oglądacie, to jeden wrzucę jutro tego dnia, y, którego teraz nagrywam.
Bardzo tak.
Um, a drugi filmik wrzucę pojutrze, czyli spodziewajcie się maratonu. Takiego dwufilmowego, myślę, że będzie ok.
Słuchaj, nie, słuchajcie. sto, sto subów, Bartek robi piosenkę. sto pięćdziesiąt, ja ro-, zakładam kanał, a dwieście subów robimy maraton.
Okej.
Dobra, no to może być. No, a teraz robimy daily.
Ale ten maraton naprawdę wam się będzie opłacał.
Ja kanał nie założę, ja kanał założę kiedy indziej.
Ten maraton będzie przez cały miesiąc po w każdym dniu film.
No. Tak. No, no to mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie suba z dzwonem i łapeczkę w górę. No, żeby być na bieżąco, to już na tyle.
Już mieli.
Pa, a my już się bierzemy do następnego odcinka. Bajo!
Elo, elo, mordy.